Witamy Państwa serdecznie ze stadionu, na którym rozegrany zostanie wyjątkowy mecz. Oto bowiem po dłuższej przerwie wraca do nas UEFA Champions League.
Tak, dziś czeka nas inauguracja zmagań grupowych, ale oczywiście i tak liczymy na mecz przez duże M.
Dzisiaj Legia Warszawa zagra przeciwko Tottenhamowi. Początek fazy grupowej UEFA Champions League to zawsze szczególny moment dla piłkarzy. Jedni znają te rozgrywki na wylot, dla innych to okazja do debiutu.
I jednym i drugim zależy na jak najlepszym rozpoczęciu zmagań. Poza tym przygląda im się przecież cały świat.
Dzisiejsze ustawienie Legii Warszawa na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj czwórką z tyłu i aż piątką w środku, z jednym napastnikiem na szpicy.
No, z tym, że jest to ofensywny wariant 4-5-1, w którym dominacja w środku pola ma nie tylko chronić przed atakami rywali, ale też zapewniać więcej piłek wysuniętemu napastnikowi. Dwaj grający bliżej niego pomocnicy mogą obsługiwać go podaniami prostopadłymi lub zagrywać na skrzydła.
A oto ustawienie Tottenhamu na dzisiejszy mecz. Wyjdą na boisko w ofensywnym wariancie 4-4-2 z wysuniętym pomocnikiem operującym za plecami dwóch napastników.
I to on będzie odpowiadał za ostatnie podanie, ale musi wykorzystywać do współpracy kolegów grających i po prawej, i po lewej stronie, żeby spróbować wyciągnąć obrońców z pola karnego.
No, będzie gol! Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Aj, bardzo niecelnie teraz.
Rosen. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Teraz widoczny jest Christian Eriksen, którego grę, coś tak czuję, będziemy podczas dzisiejszego meczu śledzić ze szczególną uwagą.
Owszem, patrzenie na grę tego zawodnika to czysta przyjemność. On zdaje się zawsze wiedzieć, gdzie za chwilę będzie potrzebna piłka i jak zachowa się przeciwnik.
Czy będzie prowadzenie? No i strzał obroniony.
Ta główka była bardzo groźna, ale bramkarz nie wpuścił piłki do siatki.
Sebastian Szymański. No, mogą teraz skarcić rywali. To może im dać prowadzenie. Winks. Tottenham ruszył z akcją wzdłuż bocznej linii, z przodu sporo wolnego miejsca. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Tottenham mierzy się dzisiaj chyba ze słabszym rywalem.
Nie ma co porównywać, ta dysproporcja sił będzie widoczna gołym okiem.
Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Artur Jędrzejczyk. Rozrzucenie do boku. Sebastian Szymański. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. No, bramkarz mocno i daleko na połowę rywala. Sebastian Szymański. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Winks. Trippier. Sissoko.
Tottenham ruszył z akcją wzdłuż bocznej linii, z przodu sporo wolnego miejsca. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Ależ spudłował! Próba plasowanego strzału, ale piłka nie trafia w światło bramki.
No wydaje się, że z tej odległości mamy prawo wymagać od strzelca nieco więcej.
Remi. Przeciwnicy przejmują piłkę. Son. Wymiana podań między dwójką graczy. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Sissoko. Dele Alli teraz. Son. Christian Eriksen. Sissoko. Dele Alli! Antolić. Sissoko. Harry Kane. Son i Harry Kane. Kane ładnie go uruchamia. Danny Rose. Dośrodkowuje. Sissoko. Deli. Eriksen. Eriksen mógłby stąd strzelać. No i przejęli w ostatniej chwili. Christian Eriksen. Atak pozycyjny długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko.
Świetny przegląd pola. Ładne, prostopadłe podanie. Wbiega w pole karne. Winks. Trippier. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Naciera Tottenham. Sissoko. Minson. Jędrzejczyk. Sebastian Szymański. Interesująco zapowiada się ta akcja. Legia rozpoczyna od wrzutu z autu. Jędrzejczyk. Sebastian Szymański. Teraz przy piłce Tottenham. Ależ go wypatrzył. Son ma wsparcie. Jak to rozegra? Sebastian Szymański. André Martins. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Sissoko. Sebastian Szymański. Ależ uderzenie! Legia wykona teraz rzut rożny.
Pewnie nie będą dziś mieli wielu okazji, więc powinni zrobić dobry użytek z tego stałego fragmentu.
Popatrzmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze lepsza obrona. Ależ wyczuł bramkarz tę piłkę. Popatrzmy w tej powtórce. No, świetnie to zrobił. Z rzutu rożnego w pole karne. Nic im nie wyszło z tego ataku. Dele Alli. Harry Kane. Tottenham ruszył z akcją wzdłuż bocznej linii. Z przodu sporo wolnego miejsca. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
W pierwszej połowie nie zagrał chyba tak, jakby tego chciał, prawda?
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Ruszyli po przerwie. Za nami pierwsze 45 minut fazy grupowej UEFA Champions League. Choć to dopiero początek, już widać, że obydwie drużyny podchodzą do sprawy bardzo poważnie.
Miejsca w grupie będą się jeszcze zmieniać jak w kalejdoskopie, ale wygrana w pierwszym meczu zawsze dodaje pewności siebie.
Sebastian Szymański. Dobre podanie, minęło linię obrony. Mamy sygnalizację sędziego, że jest spalony. Szkoda, była świetna sytuacja. Christian Eriksen. Sissoko. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Sebastian Szymański. Będzie rzut wolny dla Legii. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Wybijają teraz do przodu. Harry Kane. Minson. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Deli.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ali strzał! No, zażegnali niebezpieczeństwo. Dele Alli teraz. Piłka idealnie za plecy obrońców. Świetne, prostopadłe podanie. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Mecz zostanie wznowiony od wrzutu z autu dla Legii. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
Aż dwóch graczy zostało zmienionych w tej drużynie. Cafu. Może zdecydować się na strzał. Gol! Ależ niespodzianka!
Prowadzą z faworytami, a to jeszcze nie koniec, bo ten wynik trzeba jeszcze utrzymać.
Niespodziewanie prowadzą, prawdziwa sensacja.
Rzeczywiście, ciekaw jestem, jak na tę bramkę zareagują ich przeciwnicy, czyli niewątpliwi faworyci meczu.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Legia Warszawa prowadzi w tym spotkaniu. W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika. Kane, Sissoko, Alderweireld, Harry Kane. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Minson, Kane. Przeciwnicy przejęli. Andre Martins.
Rose. Kane. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Blisko już do bramki. I teraz świetna interwencja bramkarza. Andre Martins. Hamalainen. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Offside. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Sissoko ma wsparcie, jak to rozegra? Deli. Sissoko. Aj, nikt nie przeciął tej centry. Kane. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym opozycję. Obrońca Christian Eriksen! Szkoda, była szansa na wyrównanie.
Nie wyglądało to aż tak groźnie, ale strzał całkiem niezły, minimalnie niecelny. Jeśli będą dalej tak naciskać, to coś w końcu wpadnie do bramki.
Przejęli piłkę, Kane ładnie go uruchamia. Ależ uderzenie, naprawdę niewiele mu zabrakło.
No, potrafi huknąć z dystansu, już nie raz o tym przekonywał.
Vešović, Cafu. A teraz Sanchez. Christian Eriksen. Piłka w pole karne, są tam koledzy. No, nie udało mu się to dośrodkowanie. Kane! Uprzedził. To musi być wyrównanie! Nieudany strzał. To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Zdążył w ostatniej chwili. Christian Eriksen! Fani Tottenhamu cały czas mają nadzieję na jakiś wielki sukces swojego klubu.
Mieli parę chudszych lat, później niezłe występy w pucharach, ale zawsze są ze swoją drużyną i tworzą świetną atmosferę.
Dier. Harry Kane. Harry Kane strzela! Rzut rożny do końca, coraz mniej czasu. Jeśli to wykorzystają. Nic ciekawego nie pokazał nam Harry Kane do tej pory. Gdzieś zapodziały się jego przebojowość i skuteczność, którymi tak imponuje.
Realizator pokazuje nam właśnie graficzną analizę oddanych przez niego strzałów i cóż, chyba wszyscy spodziewali się po nim lepszej gry. Albo jest dzisiaj w zdecydowanie gorszej formie, albo trener rywali...
Ali przy piłce. Aj, szkoda tej sytuacji. Zachował spokój, oddał mierzony strzał, ale zabrakło paru centymetrów.
Gdyby tylko zamknął oczy i kropnął z całej siły w światło bramki, to z tej odległości bramkarz chyba nie miałby najmniejszych szans.
Remi. 4 końcowe minuty regulaminowego czasu gry. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Aurier. Sissoko. Dele Alli teraz. Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo. Ali. Dier. Dele Alli teraz. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę. I piłkę teraz przejmują Koguty. Już tylko 60 sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry. Dobre podanie minęło linię obrony. Strzał głową obroniony bez większych problemów.
To nie był strzał, jakim można pokonać tego bramkarza. Mógł go najwyżej rozbawić.
Wrzutka w pole karne. Sędzia kończy spotkanie. Zawodnicy cieszą się z trzech zdobytych punktów i mają do tego pełne prawo. Wiedzą, że przed nimi jeszcze długa droga, ale lepiej jej zacząć nie mogli.
Pełna zgoda, takie zwycięstwo ma ogromne znaczenie psychologiczne, daje margines bezpieczeństwa i teraz to rywale będą czuli presję.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.
Jeśli zaś spojrzymy na występ Christiana Eriksena, to od razu rzuca się w oczy jego nieskuteczność. Z drugiej strony stworzył kilka sytuacji podbramkowych, więc nie... Tottenham mierzy